Dzień dobry w niedzielę rano, 6. Zamglone wszystko. Kamyczek leży. Te plamy takie ciemne to wilgoć po prostu. Ładnie. Wszystko zrobione, jedziemy na zawody. Aż pod Piłę, 3 godziny jazdy w jedną stronę. Samochód wczoraj jeszcze wieczorem załadowałem w rowerki nasze. No i sobie będziemy jechać na spokojnie. Tak spędzimy niedzielę sportowo-podróżniczo. A co tam, nie? Się będziemy szczypać. To tu łaził, panie. Widzimy się z trasy może gdzieś.
Dalej to tak ten, nie? Tak wypluwa to mleko, nie?
Tak, tak, tak.
No.
Dobrze, dobrze, będzie dobrze. Może napluję tyle.
Ja nie chcę spać 400 parę złotych.
Jechaliśmy na gmin... Nie, to jest są zawody o Puchar Wójta gminy Szydłowo. No, także jesteśmy w Wielkopolsce. No nie. Biuro zawodów. No teraz dzieci, my o 13:30.
Jedna rozjazdowa i trzy pełne okrążenia po przejechaniu przez linię mety.
A tutaj taka reklama na kolejne XC. Gdzie uciekłaś?
Dzień dobry.
Kurczę. Dobra. Przyjmuję żele właśnie, o takie. Widzicie? 3 godziny przed startem.
Ciekawe, jakbyś na mnie.
Hmm?
Ciekawe, jakbyś na mnie.
Gorzej.
Boże.
Mhm. Tu jest cięższy.
I nie ma na chuj.
Ugniataczy mocy. Jak ten mówi to Sprinter. To jest atrakcja dla wspólnoty.
No.
No opowiedz teraz coś, no.
Co mam powiedzieć na
No, co na kanale mówisz u siebie.
No. Mogę mówić, ale po co? To nie tu. Tylko u siebie to mówię.
No.
Już ja nie będę zabawiać świata tym. No.
O czym mówisz?
Porozmawiajmy o owcach.
O owcach, tak. Ogólnie to wiecie, że owce to są owce, nie? No. U mnie na kanale mówi się wprost o tym. Ale na innych niekoniecznie. Weźcie to pod uwagę.
Wszystko dla hajsu.
No, to wszystko dla szmalu.
No.
Płacić. Rundka zapoznawcza, tam jest amfiteatr w Dobrzycy. I dekoracje się odbywają. Tu jest wspólnota mieszkaniowa. Tu jest rower, tam jest Ewa. Słońce praży, 30 stopni ma być. Już chyba zaraz będzie. Dobra, trzeba szykować się, numer przypinać. Miejsce przyjechaliśmy wcześniej. Wiadomo, że w cieniu. Już ma swoje wyścigi teraz, kilka wyścigów w różnych kategoriach młodych.
Wspólnie od 10, tutaj 6, 5, 4, 3, 2, 2, 2, start! I wystartowała kategoria mini 20 minut w tej kategorii.
Wariat.
Pozostałą częścią starszej. Kończy ósme okrążenie, nikt pomimo na przykład dubla nie wjeżdża dalej. Let's go, powodzenia! 10 okrążeń przed zawodnikami, kategoria junior i open.
Kochanie, jest dobrze, dawaj!
Który przyszedł fantastycznym pomysłem, żeby właśnie tereny gminy Szydłowo.
Dawaj! Dajesz! Jeszcze 4! Czekaj, no, będziesz się cieszył.
Po wyścigu.
Czekaj, no, będziesz się cieszył.
25 stopni, godzina 18:40. Wróciliśmy z rowerowania. To będziecie widzieć, albo już widzieliście, jak tam pedałowałem. Zmęczeni, bo 3 godziny z groszem w jedną stronę i w drugą, 6 do 7 godzin za kółkiem, żeby przejechać godzinę czasu w wyścigu. Ale to czegoś się nie robi dla dobrego samopoczucia. No, to by było na tyle. Rowery trzeba wypakować. Numer 956. Możecie sprawdzić w wynikach Debrzno. O, taki medal. I tak w poniedziałkowy poranek zapłaciłem grzywnę, którą tutaj dostałem. Pokażę wam, pokażę. O, tutaj, tu. Opłacić przez e-opłaty sądowe, takie widzicie. Ładnie się tutaj zarejestrowałem i zapłaciłem. Mam potwierdzenie opłaty. Czy dzisiaj się witałem z wami? Godzina 9. Do roboty. Popłaciłem grzywnę w poniedziałek rano, żeby dobrze zacząć tydzień. Wiecie, ten wyrok, który dostałem nakazowy. Sam poddałem się karze. No, grzywna zapłacona. Jak ktoś chce dowiedzieć się, jak to było, to jeden film wstecz, chyba czy dwa, dowie się szczegółów. Co jeszcze? Kamień prawie rozsypany, to wiecie. Widziałem komentarze, geowłóknina pod, bo będzie przerastać. Właśnie tak chcę, żeby przerastało. Bo to tak fajnie wzmacnia trochę to podłoże i będzie ładnie. Moim zdaniem. Czy będzie się nagrzewać więcej? Nie, chyba nie, bez przesady. Kamyczek wprowadza taką czystość tutaj jakby, nie? Trawa nam tutaj nie wyszła, wcześniejsza. Byle jak to wyglądało, więc się nie ma co szczypać. Tak samo zlikwidujemy tutaj tą trawę. No, będzie kamyczek. Chyba dzisiaj jeszcze pojadę do tartaku, żeby kupić, albo przynajmniej dowiedzieć się, jakie są ceny desek takich na taras. Taras chcę zrobić, nie taras, tylko taki podest przed budynkiem, przed domkiem. Na bloczkach betonowych postawić po prostu. Nie trwale związany z gruntem, żeby nie było. Tą trawę archaiczną, czy tą trawę rachityczną też wywalimy stąd. Zostawimy tylko klombik tam, gdzie jest ta sosenka. I tu będzie taki podest, no bo to też piach jest, nie? No, także takie prace nas czekają. Być może uda się to zrealizować jeszcze W tym budżecie, który my mamy do dyspozycji jeszcze teraz. I co jeszcze? Zapisaliśmy się na maraton MTB w pobliskich Kartuzach. Na niedzielę już pojedziemy. Ewa będzie jechać swój dystans krótki, ja trochę dłuższy, bo są jeszcze dłuższe. Mega tak zwane. No ale dobra. Także mamy, zajawka się kontynuuje. Wczoraj byliśmy w Dobrzycy koło Piły. Też fajnie. Wyników nie znam do tej pory, bo jeszcze nie opublikowane zostały, ale gdzieś tam dobrze pojechałem, tylko nie wiem, jaki dokładnie wynik w kategorii wiekowej, ani w kategorii wiekowej nie było w ogóle takich kategorii, bo było open generalnie, wszyscy jechali starsi, nie? No ale to będę wiedział, to wam powiem, jak moje postępy w kondycji, bo celem moim jest, co jest moim celem w sporcie? Stanąć na pudle w kategorii wiekowej. Wcześniej czy później to się wydarzy, bo tak chcę. W przeszłości stawałem na pudle w kategorii wiekowej. Przypomnę, 56 lat. Więc jest jakaś tam szansa, <laughs> jak są słabiej zawody obłożone tymi, wiecie, profesjonalistami czy emerytami sportowymi z klubów lub członkami klubów kolarskich, z którymi nie mam szans jakby tutaj do, co tu dużo gadać, bo oni się tym zajmują cały czas, a ja tak tyle, ile sam. A ja zawsze sam lubię, wolę. Więc zdarzyć się może, że stanę na pudło. Co nie znaczy, że jestem jakiś słaby, nie? No. <laughs> Dobra. Kawę w rękę i jadę do tego tartaku, zobaczymy, co tam słychać i tyle. No i czekam jeszcze na odzew, bo byłem w Kościerzynie, nie wiem, czy widzieliście, odnośnie pracy, zlecenia, które w tym tygodniu powinienem wykonać. Tak to wygląda. Na razie. A i przydałoby się już, jak jest tutaj czysto i piach się nie nosi, jakby, bo się nie nosi, wywalić to wszystko w diabły stąd i wyszorować normalnie pokład, czyli dechy, i zobaczyć, czy je malować w tym roku, czy jeszcze sobie odpuścić, bo nie ma co przesadzać. No, wyczyścić należy, wyszorować po prostu z tego brudu, wiecie, po zimie, po wszystkim. Jest okazja, jest ciepło. <clears throat> Kotu kuweta się zmniejszyła do takiego placu. No, ale poradzi sobie zapewne. Wczoraj myszon wieczorem został zżarty. Ona chodzi, poluje tutaj bez problemu. Myszonki zajada.
Co po kamyczkach źle się chodzi. No widzę trochę dziwnie. Chodź. Gdzie tam idziesz? No i jestem w tartaku. Idę tam do biura. Zobaczymy, co można załatwić. Skrobią korę. 3-metrowa. No i kupiłem taką fajną, dużą, szeroką dechę też przy okazji. Za 100 chyba 6 zł jedna deska. Coś w tym stylu. Pokażę wam. Coś w tym stylu, tylko grubszą. Dwa razy grubszą. Przyjedzie jutro rano, to wam pokażę. 6 stów. 6 stów za wszystko. Za deski 3 na 2 na taki podest. Dokładnie tyle zapłaciłem za ten materiał, który zobaczycie pewnie później troszkę w filmie. No, nowa tablica? Czy o co tu chodzi? Będzie inaczej? Tam na Szczecin, tam na Gdańsk. No tak jest na razie, ale co, ściągają? Pani się pytała, <laughs> czy naprawdę na Szczecin jest na Szczecin. Coś tam korek jest. No, w tartaku byłem, widzieliście. No co? Takie podsumowanie. Będzie taki podest wejściowy do domu. Wiąże się to też z ograniczeniem wnoszenia piachu z tej strony domku na trudne czasy. Jak ktoś w komentarzach zauważył, że naprawdę ten domek jest na trudne czasy, ale to tak raczej było prześmiewczo napisane. No bo co? Bo mały, bo niekomfortowy w rozumieniu tego komentującego? Nie wiem. I co jeszcze? No i co będziemy musieli taras robić? No deska jest sosnowa. O, zielony. Jeszcze muszę bloczki betonowe kupić. Co to jest? Takie słupki w palisada kwadratowa. Aha. Sztuka 5 zł. Tu kosteczka. A tu co? Taka płyta betonowa, proszę, 120 zł sztuka, metr na metr pewnie. No. Fajne. Coś kupuję takie te listkowe tarcze, wiecie, do ścierania. 120 i 60. Te dechy obrobię do tarasu sobie. W sensie sfazuję tak, żeby woda mogła spływać. Wiecie, o co chodzi, nie? Albo nie. Nie wiecie. Idę po bloczki. Bloczki kupione 10 sztuk. B20 niestety nie mają 25 na od ręki. Ale no ja chyba tam będziemy ładować z magazynów. Skład budowlany. O, drewienko. Muszę tam zajść zobaczyć. Skrzydełek jest właśnie to. Widzicie? Można je rozłożyć.
W oczekiwaniu na bloczki pan gdzieś pojechał wózkiem. Może mi tu załaduje bezpośrednio na pakę. Nie trzeba gdzieś się szarpać. Siedzi. Pan odjeżdża. No, moment. Ładnie się wkomponowało. No dobra, wołowinkę trzeba kupić. Jakie piękne tatarki. Świeżutkie. Wołowina 300 gram. Boczek 100 gram. Masło 50 gram. Dwa żółtka. Sól kłodawska. Taki no i dobra, z tych hurtowni przyjechałem, zjadłem, to widzieliście. I teraz tak, już demontuję te tutaj, wiecie, badyle. W sensie, no drzewa takie, nie? Okrąglaki, takie słupki, żeby trzymały ziemię. No i dobrze, że to było tymczasowo zrobione, ponieważ pomysły przychodzą w miarę mieszkania tutaj. W tartaku byłem, to wiecie, i co z tego powstanie. Taki tutaj podest. 3 metry na 2. 3 na 2. Chciałem pierwotnie po całej długości budynku, ale koszta jak zawsze wiemy. Trzeba jakoś tam wypośrodkować zawsze. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Osadzę to na bloczkach betonowych. Kupione też są, widzieliście. Porządkuję teren, żeby nic pod tym podestem nie rosło. Czyli zasypuję piachem, geowłóknina. Niepotrzebna, wiadomo, że przez piach, ale jak nie będzie słońca, to tam niewiele wyjdzie. Jeżeli wyjdzie, to coś tam rachitycznie, roślinka jakaś. Oprócz tego to jest od północy, więc tak to wygląda. Nie będzie tu dużego nasłonecznienia, a zimą wcale. Teraz to jest maks taki, co świeci, ciągle cień jest. No, także takie prace tu się rozpoczynają. Taczkowanie oczywiście piachu, konwersja z tamtego miejsca na to tutaj teraz. A tutaj drzewko się odrodziło samo. Widzicie, nie wiem, czy nie darować mu życia i nie zostawić. To jest chyba brzuska, nie? Może zostawię, zobaczę. Chociaż będzie liście rzucać. Czyli trzeba będzie znowu coś tam sprzątać, ale dlaczego nie trawa? Dlatego, że tak, dużo ziemi trzeba by było, a oprócz tego, a chyba pierwszym i najważniejszym względem jest to, że nie chcemy kosić, jak wszyscy dookoła. Co 2 tygodnie koszą, jak nie częściej, i mam wstręt do dźwięku takich właśnie mechanicznych urządzeń. Dlatego jeszcze nie kupiłem piły motorowej, bo nie cierpię hałasować, nie cierpię słuchać tego wręcz hałasu. No ale być może piłę kupię, bo względy jakby tutaj przemówią ekonomiczne, chociaż wzbraniam się. Kosiarki nie mam żadnej, mam żyłkową na prąd, więc No, dużych połaci to nie ma co kosić taką kosiareczką, więc wysypiemy kamień, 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 wszędzie kamień. Tu zostawimy tylko taki klomp tak zwany zieleni, podest, no i kamień. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A nuż widelec nam coś tu się odmieni. Na razie taka jest opcja. No wiadomo, trzeba zbudować coś na śmietniki. Trzeba prąd stały do domu, że tak powiem, zrobić. Czyli właściwie te papierowe sprawy zostały, bo wszystko jest. Skrzynkę widać postawili. Korzystamy z budowlanego, który jest w cenie normalnego, więc nie spieszy się nam. Póki co. Oprócz tego trzeba odbiór instalacji elektrycznej zrobić w chacie, żeby złożyć, wiecie, o umowę, że jest wszystko w porządku. No. Wykonawca miał mi dać elektryka z uprawnieniami, no niestety nie dał, więc będę musiał się posiłkować zewnętrznymi elektrykami i tak dalej. No, tak to wygląda. A wykonawca też miał tam przy kominie poprawić blachę, która dźwięczy jak wiatr wieje. Ale chyba też już wiecie, rok. Rok do bramy i się nie znamy. <laughs> Chyba tak to wygląda, bo kontakt już słaby i tak dalej, więc zawsze wykonawcę poznaje się po wybudowaniu, po obsłudze, później, bo raptem u mnie uwagi są tylko dwie. Obiecał, że pomoże z elektrykiem i obiecał również, że zrobi tam przy kominie. Na razie nie zrobił tego, więc zacznę nie polecać, bo wiadomo, że jak jest budowa domu, to są duże pieniądze dla wykonawcy. To wtedy jako tako, jak człowiek ma argument w postaci zapłaty za kolejny tam etap prac, to wtedy jest wiadomo, dobrze, dobrze. <laughs> A później to już tak średnio, nie? Dobrze. No cóż, takie życie. Nie dziwi mnie to jakoś specjalnie. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że pan Maciej dobrze wybudował ten dom. To trzeba mu oddać. Myślę, że takie uchybienia, jak tam blacha jedna dźwięcząca i brak elektryka z uprawnieniami, no to nie dyskwalifikuje właściwie. No, także tak to wygląda. Jest tylko zawsze, zawsze jakiś element mały jest. Aczkolwiek chyba polecam pana Macieja. Znaczy chyba na pewno, ze względu na to, że dobrze wybudował domek. Tego zabrać nie można jemu. A później to tam wiecie, różne ludzkie sprawy. No.
W koszulce, bo muchy końskie żrą. Jak diabeł, pogryzły już mnie. Dlatego ubrałem się. Dobra, trzeba się napić wody i do dzieła. Gorąco jak diabeł. Już wam pokazuję. To tyle. 9 bloczków będzie. I chyba jeszcze dokupię, wiecie, 3, 3, 3.
No dobrze, jeszcze raz, bo mi pamięć się skończyła i musiałem pousuwać. Więc na dzisiaj to tyle. Tak jak mówiłem, 3 metry w tą, 2 metry w tą. Oczywiście chyba podokładam jeszcze, wiecie, wpuszczę w piasek te bloczki, podsypię cementem, piach z cementem jako podstawę. Chyba tak zrobię, żeby nie usiadło, że tak powiem. Chociaż jest ubite dobrze, ten piasek przez rok czasu ubił się na pewno. No i pozostaje dokupić legary, poukładać w jakiś sensowny sposób to. Czyli najpierw bloczki osadzić porządnie, równo, że tak powiem, prosto. Później legary i deseczki przygotowane wcześniej. To wam jutro już w kolejnym filmie pokażę, jak to wygląda. No. Pomalować, wyfrezować, żeby woda miała jak spływać i tyle. I to będzie zaczątek ewentualnie wiatrołapu kiedyś. Także biorę to pod uwagę, budując to teraz.
Teraz, żeby zdenerwować co niektórych widzów, poproszę Was o wspieranie kanału, ponieważ co któryś film, tak jak mówiłem, będzie dla wspierających i być może właśnie ten zostanie takowym przez pierwsze kilka dni. Oczywiście jest link też w opisie kanału do postawienia mi kawy. Jak wiecie, piję kawę 2 dziennie, więc muchy końskie mnie tu wkurzają, więc poproszę o datki na kawę. I proszę nie marudzić, że żebrze, bo jak świat światem i YouTube YouTube'em i kanały twórcy twórcami zawsze coś tam chcą. Ja przynajmniej wprost się wyrażam o tym. No. I nie ma tu gołej włókniny. I nie jest potrzebna. Pozdrawiam.